No, ale jeszcze jest poszukiwanie gracza i dwie platyny będą, kurwa.
Albo diament.
Podjemy.
Albo diament. <laughs> Dwa diamenty. <laughs>
A nie jest źle. O kurwa, bomba.
No to bomba.
Bombowo. I obrona, wiedziałem.
Ostatnia ławka, cicho, bo was rozsadzę.
Ja potrzebuję jakiś karabin taki, że raz pierdolnę i zabiję. Jest tu taki?
Karabin czy strzelbę?
Obojętny. Nie, karabin, karabin.
To tylko strzelba. Strzelba.
Jak ktoś weźmie Walkirię?
Ja biorę Walkirię.
Wojtek, gramy.
Dwa. Myślę, że teraz będzie godzinę załączyć.
Dwóch rekrutów, ja.
No ale ja mogę mieć, kurwa, trzy druty kolczaste.
Pogramy.
Ja mam trzy druty kolczaste, to mi wystarczy. Jak w kogoś, jak w kogoś rzucę, to go zabiję, nie?
<laughs> Weź se wciągnij, kurwa, żebyś lepiej grał. Szyb- Żebyś się szybciej poruszał.
Protect the bomb.
A nie, wiem co zrobię.
Ja zajebię tym drutem.
Op four located a bomb. Protect it.
Jeden dron. Ja mam jedno wzmocnienie tylko.
Mam jednego. Po ciężkim, kurwa, bicie.
Ten seconds remaining. Five seconds.
A górę zrobiliśmy?
Co?
Op four has located a bomb.
Góry nie jest. A góra
Get ready to
Ta.
jest zrobiona?
engage.
Tutaj jeszcze nie.
Znaczy zrobiona jest. Dwa wzmocniłem.
O kurwa, tu wzmocnienia nie ma w garażu.
No właśnie. O. Ale nie wiem, czy zdążę teraz zejść na dół.
Spoko.
Ale może, może.
Nie, nie idź tam ani. Bo tam już jest dziura wystrzelana, to tak
No i masz, kurwa.
O kurwa.
Chciałeś coś jeszcze powiedzieć? Uważaj, uważaj, jest ten.
Ja już się dowiedziałem, że tam jest.
<laughs>
Od razu też czwórkę chciałem wyrzucić chujowi.
Się przestraszyłem. Kur...
Tofik, Tofik, ratuj.
Ja jestem w ogóle z drugiej strony.
Kurwa, jak on mnie dopadł tutaj? Tofik, Tofik, ratuj.
Już tam idę powoli.
Mam przejebane. <laughs>
<laughs>
To jest nasz? Już chciałem strzelać.
Uważaj, bo tu jest dziura.
Ale ślimak.
No kurwa, pośpiesz się, Tofik, bo ja tu zginę zaraz.
Moment, bo mnie zajebią.
Nie trzymiesz F.
Aż kurwa, dobra.
Aj, a już byłem przy tobie.
A byłeś z drugiej strony, kurwa, z... w ogóle z dupy strony poszedłeś, nie wiem. Dziwnie tak.
Z lewej, z lewej.
Byłeś, w... byłeś chyba w garażu, a nagle...
Blackbird jest na zewnątrz.
Dobra.
Ale git. Został jeden.
Tylko za duszę, kur... Czekajcie, utrzymujcie go tam.
Ja wejdzie.
Lay the nest.
Nie udało.
O kurwa, widziałem kar. Aj. Jest za skuterem. Bierzcie go na czas, nie wychylajcie się, on sam został.
Słyszałeś, Wojtek?
To musisz tym genitaliom powiedzieć. Bo ja nie żyję, kurwa. Ja jak zwykle pierwszy zginąłem. I tak mam więcej punktów od niego.
Jest za skuterem, tutaj czai się. Ale on nie wejdzie do tego. A nie, wejdzie do B, może wejść.
Nie no, Wojtek, poczekaj.
To nie on!
Nie, ja jestem, kurwa.
On już nie żyje.
Wiem, że zginąłem pierwszy.
Ja mówię do ciebie, a to... Wait for him.
Nie pij, nie ćpaj, nie wiem co tam jeszcze robisz.
Wait, wait.
Masturbuj się.
Pas, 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 pas.
Będziecie, będzie wchodził tu mówić.
Podkłada. No i pięknie.
Friendlies victorious.
Jeszcze...
Hostiles eliminated.
Good job.
Kurwa, jestem ostatni. Super.
Jak on zrobił tą osiemnastkę sobie na tym?
Oho, ho, jeszcze ma więcej punktów od niego. <laughs>
<laughs> Miałem.
Nioch, nioch.
Żadnej asysty?
Kurwa, gdzie są moje fajki do chuja?
A też mi się chce jarać. E.
Dlatego ja zawsze w pampersie, w pampersie gram.
A co to ma do jarania?
A ja słyszałem, że lać ci się chce.
Nie. <laughs> Nie.
Dobra, sorry.
Jarać mi się chce.
Locate a bomb.
No do jarania pampers już nic nie ma. Chyba że se z klocka zwiniesz.
Chyba że jarasz z pampersa. No to jakiś nowy sposób.
Drone has located a bomb. Be advised your drone has located a bomb.
A kurwa.
Ten seconds before insertion. Five seconds before insertion.
Bandit góra.
The defuser has been recovered.
Dobra.
Pierdzielił okno.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
C cztery. Wam powiem, kiedy będzie rzucał je.
Gdzie są?
Go nie ma przy oknach.
A chuj, rozjebał mi tego drona w końcu. To ja idę do garażu do was. Zaraz to otworzymy po prostu.
To można podkładać tego.
Czekamy na C cztery.
Bandita tutaj nie ma.
Jest podłożone.
Gdzie można podkładać?
Jest bandit, jest!
Uważaj na C cztery.
Kurde, jest.
Podkładaj, Wojt.
Uważajcie na C cztery.
Ja idę spać, a ty rano odwołasz.
Jak zawsze.
Więc może idź już spać.
No, może. Może tak.
No.
Pewnie masz rację.
Dobrze.
<laughs> No, Wojt, co ty?
No właśnie na to czekałem, bo słyszałem, jak podpaliła
A sk- skąd oni to rzucają C czwórkę?
Stąd.
Skąd? Aha.
Zacięcie mam!
No, dawaj jeszcze raz. Again.
E, Thatcher!
Thatcher.
Use grenade.
E M P, Thatcher.
Fast, fast, fast!
I teraz, od razu.
Tak, tak,
Moje pytanie, kto ma ten defuser?
Tofik.
Ja. Cieszysz się, nie?
Jak cholera. Dobra, jeden padł.
Ja też.
Wymęczcie ich tam.
Wow.
Ja nawet nie wiedziałem, że gościu skraca, nie?
Drugi padł.
Tam jest.
Zraniony, zraniony.
Przebieg.
Przebieg?
Jeden czy dwóch tam było?
Ten mi tu przebiegł w lewo. Jeden.
Dobra.
To był smoke. To?
Plantuj, plantuj.
Zraniłem, zraniłem.
Tak, dostałem. Plantuj, plantuj, Krzysztof, plantuj.
Plantuję, osłaniajcie.
Wycofuj, wycofuj, wycofuj.
Wycofałem.
C cztery leci! Nie zaszczel go Tofik.
Mhm.
Dostałem stamtąd.
Nie podnoś się, Wojt.
Aj, fuck.
Nie podnoś się, Wojt.
Ja go mam już, mam go już.
Ja też go mam.
Tutaj.
Aha.
Ty no, nie dałem trafił.
A, ładnie.
Op four neutralized. Mission successful.
Zajebiście.
Ostatnie trzy naboje miałem i tak.
Strzelasz też jak oparzony widzę. W razie mu brakło naboi.
Mhm.
Tylko dla mnie to było dziwne, że nikt, nikt od nich Walkirii nie podniósł. Nie pomógł. Nie pomógł.
Hmm.
A kurwa, dołu nie bierzemy, przecież szukaliśmy.
A nie grałem jeszcze tą strzelbą u Doka. Sprawdzimy ją. pięćdziesiąt tylko? A to pierdolę tą strzelbę.
Ja grałem od tej, od Twitchki raz.
Udoka, ale po, no to jest ta sama strzelba. Ponoć jest dobra.
No, jest dobra.
Ponoć lepsza niż ta, ta, ta cała
Ale na takim
Secure the bomb.
pompa.
średnim dystansie też działa, czy nie? Jak u tej Frost, Frostki.
O Jezu, nie wiem.
Yy, trudno teraz stwierdzić,
Bomb location compromised.
User joined your channel.
Plan accordingly.
kto podrzucił kogo barbarzyka, ale na pewno nie zrobiłem to ja.
Halo, halo.
Ani nikt. Żeby nikt z mojej grupy przestępczej.
<laughs> A gdzieś to słyszałem.
To jest ten, jak się pozbyć celulitu.
Cicho.
A korzystając z okazji chciałem pozdrowić moją mamę. <laughs> To było najlepsze. Chciałem pozdrowić swoją mamę i chuj.
Ten seconds.
<laughs> I chuj. I swojego chuja też.
Five seconds to insertion.
<laughs>
Jeszcze jest jeszcze chujowe? Że od dołu się kulek nie da zapierdolić.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Redzik.
Tu wzmocnienie.
Camera feed.
Kurwa, strzelał i jeszcze mi nie trafił.
O kurwa.
Halo, słychać mnie?
Ładny skaner, muszę powiedzieć.
Halo, halo, słychać mnie?
Pierdalam.
Niestety.
<laughs> Uważajcie, żeby was przez ścianę nie zeskanowały te kurwy.
Zamknij się.
Głośno i wyraźnie, jak teściowa w samochodzie, kurwa.
O, to się cieszę.
Ktoś leży, ale nie wiem kto.
Tylko że niepotrzebnie, nie?
Czy mam się ściszyć?
No.
Cicho.
Na punkcie A wchodzi tarcza, a z prawej strony w oknie jest y, Blackbeard.
To rzucaj C cztery na okno już.
Czekaj, czekaj. Kurwa, odsunął się chuj. Nawet go na, na skanerze go nawet nie widzę.
O! Jest. Zdjęty, zdjęty, tarcza zdjęta.
User left your channel.
Ale fuksem, bo rozwalała okno i od razu ją.
Kurwa, kurwa, stary, nie schodź mi tak za plecami, kurwa, z tych schodów do chuja. Jak mnie chuj wystraszył. Ja pierdolę, ja tu skitrany. On jest tu już w rogu.
A ja, jest, Wojt, uważaj na wprost, jest Blackbeard. Tak.
Balaj, jebaj go, jebaj go, balaj. Siedzisz przy
Op four has placed a defuser near a bomb. Destroy it.
Ale podłożyli!
Nie, tak będzie ciężko.
Cisnąć skurwysynów.
Ej, ale to podłożyli!
Idźcie tam, idźcie. Walaj, uważaj na okno.
Kurwa, tu jest jeszcze, czemu nie mówicie?
Mówił Dofik już.
Ten to samo robi. A, a kurwa, czasu nie ma.
Friendly, last operator standing.
O chuj.
Ale patrz, jak się chuj schował, nawet kurwa go nie, nie zastrzelisz go, nie?
Te, tylko mam takie pytanie, kto górę zablokował?
Failed to disable the defuser. Op four has acquired a bomb.
To co?
Kto górę zablokował przy tym plancie?
Ja nie.
Ja.
I nastała taka niezręczna cisza. <laughs> Dobra, co, co oni teraz mieli? Przegrali dół, tak?
Dół. Se wezmę już. Kur...
User joined your channel.
Fuck you!
No, nie.
Weź Thatchera.
Okej.
To ci powiem, Wojtek, że zjebałeś.
Wiem, ale nie mówiliście, no.
Ja jestem cwaniak i wypierdalaj stąd, ale już.
We need to locate a bomb.
<laughs>
<laughs>
Bo z tamtej strony by nie podłożyli. Musieli jedynie oknem do nas wejść.
Ty, ale skoro oni przegrali, to mogą wziąć tego, kurde.
Tylko że dołu nie mają.
A co mają? Góra pewnie.
Kuchnia czysta.
Y, góra stoi u góry jeden.
Góra.
Tak.
<clears throat>
Your drone has found a bomb.
Darmowe punkty, wbijajcie.
Jeszcze tego od Jaggera mają.
Be advised your drone has located a bomb. Ten seconds to insertion.
Kurwa, awka tam masz po prawej balaj. Ruski jakiś skurwiel był.
Five seconds to insertion.
Kapka, no. Poszedł.
The defuser is now secured.
Ale
You found a bomb.
O kurwa, mam rozbrajacz.
Make your way to its location and defuse it.
Zginę zaraz.
A ja sobie punkty nabijam.
Czym?
To?
Czym nabijasz te punkty?
E, dronem, bo gościu stoi się w ogóle nie rusza. dwieście punktów.
Pytasz czy stwierdzasz?
Kurwa, ale zjebałem.
Tu stoi gościu, gdzie oznaczony jest. W ogóle się nie rusza, nie wiem co, on, co mu się stało, zawiesił się. O, ruszył się. Kurwa.
<laughs> Co ma Blackbearda?
Ja mam fuse'a, mogę tam przyjebać u góry, a właśnie idę tam zrobię tam porządek.
You must recover the defuser.
A czekaj, bo, wy, bo oni są na
Kurwa.
The defuser has been recovered.
górze, ja pierdolę.
O kurwa, ale leci. <laughs>
A go wyjebało.
Wow.
Ty patrz, kurwa.
The defuser has been secured.
Jebany.
Jeszcze Tofik go zabił. No.
Się gościu ładnie odpalił.
Trzeba, nie? Żeby nie przegrać.
Eee, To dla świętego spokoju.
To będzie ostatnia runda. <laughs>
Nie, walę ra raport. <laughs> Kurwa, już jest pierwszy. Ja pierdolę. Ja wiedziałem, wy jesteście samo zło po prostu.
To nowość?
No.
To to tak tam szczylosz.
Bo tam kurwa zraniony leży chuj. W tym rogu.
To przywal z tego.
Nie mam już naboi. Okej. Dobra.
Let's play this game.
Ładnie.
W kiblu jeden będzie, na pewno.
Też tak myślę.
Dobra, to co, wchodzimy na A, kurwa A?
Yy,
No, a idźcie.
na A?
No. A Tofik będziesz byś tutaj pilnował.
Ale puls jeszcze, czekaj. Co tam się dzieje? Na dole ktoś.
Prawa, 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 prawa. W rogu, w rogu jest, w rogu jest.
Dobra, yy...
Masz go, masz go, masz go.
Lewo. No.
Kurwa mać.
A.
Have been eliminated.
Się odpalili chłopaki.
Masz. Daleko rzucił tą C cztery, mówi, nie?
Ale ja go nie widziałem, tam światło za mocno waliło, kurwa.
Dobra, następną rundę to ja sobie biorę kurwa tego. Yy.
Ruka? Toka?
Nie.
Ja biorę smoka, będę gazował, chuj. Ty dwa dwa, podciągnęli.
No.
Weź sobie tego piździka.
Jakiego piździka.
W, w smoku.
Mm. Mhm.
Protect the bombs.
Kurwa, shotguna mam!
Protect the bombs.
Ale chujnia.
Gdzie jesteś? No i fajnie.
Dziurę zróbcie.
Zajebiście.
A shotguna Wojtek to rób.
Nie, kurwa, ammo, a armor.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Ej! Ziomek.
Ten seconds to insertion.
Do kibla wjechał dron.
Five seconds left. Op four has located a bomb.
No nie wierzę.
O kurwa.
Rzucił ktoś kamerę na dwór?
New camera feed up and running.
A komin trzeba było zajebać.
No cokolwiek ktoś rzucił?
No rzucił gościu!
Dwie rzucił, dwie.
Dobra, ja się ustawiam tutaj.
Heartbeat sensor activated.
Piętro. Sledge wisi.
O, wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Na tarasie. Kurde. Mm.
Surveying for hostiles.
No, pierdol.
Wisi tutaj na tej ścianie.
Kurwa, Aszka. Nie pan, tylko kapelusz i... A, a, już się wkurwiam powoli. Tam jest chyba dwóch czy trzech. Zaraz
Dron do was jedzie.
Co tam się dzieje? O, ktoś tu się przebija. Już wam oznaczę. Sledge. Korytarzem będzie szedł.
You have entered an enemy now. Your location has been compromised.
O, o.
Balkonu.
Po co ta kamera w kiblu, to ja nie wiem.
The bomb defuser has been successfully deployed. Defuser located. Protect the bombs and disable the defuser. Op four, last stop standing.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Na korytarzu, tutaj, tak, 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 tutaj.
Jeszcze...
Tu będzie.
Jeszcze aż zabici wszyscy są.
Kurwa! Co mówicie na korytarzu?
Zabici kurwa wszyscy.
Ja.
<laughs> Przez was, kurwa, jego mać.
Friendly disabled. The defuser has been destroyed.
Eee.
Friendly mission is successful.
Teraz się tłumacz, dlaczego go zabiłeś. Jak zabici wszyscy?
Bo jeden zabił, zabili swojego, nie? Raz.
Jak wziąłem termita, przegraliśmy. Bierzcie termita, kurwa, ktoś.
Ja wziąłem termita, tośmy wygrali. No to spróbujmy. Thatchera poproszę jeszcze.
Bierzcie tacze. Don't, don't be mad.
Balaj. Przetrzymałeś nas.
Mhm.
Don't kill my friend.
You need to use your drone to locate a bomb.
Or you, I kill you.
Drone has located a bomb.
A mówiłem, że tu wezmą. Kurwa. Wygrana runda, koniec, kurwa.
Nie, dobrze będzie.
Przegrana może dla nich.
Your drone has found a bomb.
Aaaa!
Nie no, jak zagramy jak wtedy, to...
Za chuja mi nie zeszli.
Ten seconds to insertion.
Aj.
Five seconds. The defuser has been recovered. You found a bomb.
Brać to gówno, ja tego nie biorę, Wojtek będzie ostatni, to weźmie.
Make your way to its location and defuse it. The defuser is no longer in your possession.
To dawaj.
The defuser is now secured.
Okno rozwalone.
What the szatan?
C cztery. Watch out, Denis! Watch out!
Kurwa, on już jebnął, pierdolną tym granatem, jak jeszcze to mnie nie ma, kurwa.
C cztery!
To kurwa młot.
Dobra, wyjdźcie, ja osłaniam, osłaniam tutaj, żeby nikt nie wyszedł na plecy.
Te czwórka? Dobra. Jammer jest, jammer jest.
Oj, im już to nie wychodzi coś.
No odpalaj.
Jeszcze raz.
Teraz. Kurwa jego mać.
Ma ktoś granat?
Dobra.
Ja mam granata! Dawaj, Wojtuś!
Ale masz jeszcze ładunek? Ten pancerny?
Teraz!
Tu jest ktoś w oknie. Otworzył okno.
Znowu go zajebałem tak samo.
Kurwa, nice.
Dobra, dwie, dwie kamery tu zdjąłem już. Tylko, no właśnie, patrzcie tam, żeby nam nie wyskoczyli kurwa na ryje.
Ja patrzę, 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 patrzę. Otworzył sobie okno, pewnie będzie zaraz wybiegał.
No i voila.
Zdjęta, Walkiria. Dobra.
Tutaj zdronuję.
O, drugie okno, dobra, będzie puls.
Tutaj czysto jest, czysto! Wojtek, nikt tutaj tego nie pilnuje.
To balaj.
Pod... Plantuj, plantuj! Szybko balaj.
Mają przejebane, oj przejebane, przejebane,
Osłonię.
Za ścianą, tu!
będę dalej. Mają przejebane, przejebane, będę dalej,
Czemu mi plantujecie, jak mi jeszcze górę
Tu jest.
ale przejebane.
osłaniają?
Kurwa, kto mi przed lufę wszedł?
Kurwa, jest w tych drzwiach na daleko.
Uważaj.
One op four remaining.
Dobra, jeden został.
Jeszcze jeden tam był, jeszcze jeden tam był, Balaj.
Kurwa. Ładnie.
Nie, no ku.
Op four eliminated.
Odjebałeś mu fraga.
No.
Fajnie było, ale się skończyło.
Może. No.